Przestrzeń, która w Tobie została. W przestrzeń Twojego Syna, pierwszego Syna Twojego powracam często. Wówczas myśli biorą Jego kształt, ale oczy zostają puste. Na wargi słowa wracają te same, którymi On się okrył, gdy z nami pozostać chciał. Gdy więc te same słowa przestrzeń Jego ogarną bardziej niż wzrok, niż pamięć i serce, o Matko, znowu go możesz mieć. Pochyl się ze mną i przyjmij. Smak chleba ma Twój Syn, a prócz tego smaku ma ciągle niewysłowioną treść. I oto przestrzeń Jego bardziej niż w szepcie mych warg, bardziej niż w myślach, we wzroku, w pamięci, czy także bardziej niż w chlebie. Zapamiętana jest w Twoich ramionach, przytulona główką do Twych bark, bo przestrzeń ta w Tobie została, bo ona wzięta jest z Ciebie i nigdy pustką nie świeci. Tak bardzo zaś w Tobie jest, że gdy już w drżących palcach łamałem chleb, by podać matce, stanąłem na chwilę zdumiony, bo całą tę prawdę ujrzałem przez jedną w Twych oczach łzę.
Przestrzeń potrzebna kroplom wiosennego deszczu. Zatrzymaj przez chwilę wzrok na kroplach świeżego deszczu. Oto w nich skupia swój blask cała zieleń wiosennych liści. Także wszystkie prawie ciążą w kroplach, w granicach się własnych nie mieszczą. A choć oczy twe pełne zdumienia, nie możesz, naprawdę nie możesz do dna otworzyć swej myśli. Na pewno ją będziesz uciszał, jak dziecię zbudzone ze snu. Nie oddzielaj się od blasku przedmiotów, droga moja, pozostań w zdumieniu. Różne słowa, czyż nie czujesz, to przez nią właśnie jesteś.
Ewangelia. Prawda nie sączy oliwy do ran, by nadto nie pękły. Nie wsadza na osła, którego się potem ulicami wodzi. Prawda musi boleć i kryć się. Napinają się mózgu konstrukcje, kiedy coś się nachyla jak gmach wybudowany w ludziach. Wszyscy myślą, jak wyprostować nie fronton, lecz grunt głęboki, bo właśnie ten się opiera jak fala lodzi.
Prawda dźwiga człowieka. Kiedy człowiek nie dźwignie siebie, gmach zbudowany ciśnie podwójnym za prawdę ciężarem, który wszyscy w sobie znajdujemy jak tajemniczy ekstrakt, obiegając zdumione ulice, po których obwodzi się osla. Coraz mniej w tych ulicach prawdy, czy coraz więcej? Patrzymy spokojnie przed siebie. Nie dosięga nas przestrach.
Wybrzeża pełne ciszy. Dalekie wybrzeża ciszy zaczynają się tuż za progiem. Nie przefruniesz tamtędy jak ptak. Musisz stanąć i patrzeć coraz głębiej i głębiej, aż nie zdołasz już odchylić duszy od dna. Tam już spojrzeń żadna zieleń nie nasyci. Nie powrócą oczy uwięzione. Myślałeś, że cię życie ukryje przed tamtym życiem w głębiny przechylonym. Z nurtu tego to wiedz, że nie ma powrotu. Objęty tajemniczym pięknem wieczności, trwać i trwać. Nie przerywać odlotów cieniom, tylko trwać coraz jaśniej i prościej. Tymczasem wciąż ustępujesz przed kimś, co stamtąd nadchodzi, zamykając za sobą cicho drzwi izdebki maleńkiej, a idąc krok łagodzi i tą ciszą trafia najgłębiej.